Na początek standardowa procedura. Tworzymy nowy projekt i importujemy plik z Illustratora. Otwieramy kompozycję, tworzymy tło, dodajemy gradient, dostosowujemy gradient, blokujemy tło. Zaczniemy od przypisania ekspresji na dziób ptaka. Najpierw przeniesiemy anchor point, klikamy R, żeby wyświetlić rotację, klikamy z Altem w stoper i wpisujemy polecenie wiggle. Jak już wiecie, powoduje ono chaotyczną zmianę parametrów. Przypominam, że pierwsza liczba to częstotliwość, mówiąca o tym, ile razy na sekundę będą dokonywane zmiany parametru. Druga to amplituda, która mówi o tym, jak mocne będą te zmiany. W tym momencie amplituda i częstotliwość na całej warstwie są takie same. Żeby je animować, musimy dodać slider control. Najpierw zanimujemy częstotliwość, czyli ten pierwszy parametr. Zaznaczamy warstwę. Wybieramy menu Effect, Expression Controls, Slider Control. Slider widzimy zarówno w Effect Controls, jak również po rozwinięciu samej warstwy. Rozwińmy warstwę tak, żeby było widać stoper slidera oraz ekspresję na rotation. Teraz uwaga, musicie być bardzo dokładni. Skasujcie w ekspresji pierwszą cyfrę, ustawcie kursor pomiędzy nawiasem a przecinkiem, chwyćcie za ślimaka przy ekspresji i przeciągnijcie go do slidera. Kliknijcie zupełnie gdzieś z boku na timeline'ie. Rezultat mamy taki, że w miejsce, gdzie była częstotliwość, jest przypisana wartość slidera. W tym momencie slider ustawiony jest na zero. Jeżeli będziemy zmieniać jego wartość, będziemy też zmieniać wartość częstotliwości. Co więcej, przy sliderze widzimy stoper, co oznacza, że parametr ten możemy animować. Zróbmy więc prostą animację parametru częstotliwości. Najpierw wartość ustawmy na zero, przesuńmy się w czasie i zwiększmy wartość slidera. Teraz umożliwimy sobie kontrolę nad amplitudą. Zaznaczamy warstwę i dodajemy drugi slider. Effect Expression Controls, Slider Control. Musimy teraz rozwinąć slider na warstwie, tak żeby zobaczyć jego stoper. Wchodzimy do ekspresji w rotacji. Usuwamy liczbę przed nawiasem zamykającym. Uwaga, żeby tam nie postawić żadnej spacji. Wybieramy ślimaka do parentowania z ekspresji i przeciągamy na drugi slider. Klikamy gdzieś z boku. Wartość drugiego slidera jest ustawiona na zero, więc nic nam się na razie nie porusza. Kiedy zmienimy jego wartość, będziemy mogli obserwować zmiany. Tutaj też możemy zrobić prostą animację amplitudy.
Zwijam warstwę i przechodzę do stworzenia nowej ekspresji. Stworzę teraz warstwę tekstu, do której później przypiszę ekspresję poleceniem wyliczania cyfr. Przechodzę więc do paska narzędzi, wybieram narzędzie do tworzenia tekstu, stawiam kursor gdzieś w obrębie kompozycji. Teraz trochę tak na czuja mogę dostosować parametry fontu. W opcji paragraf ustawcie wyśrodkowanie. Zaznaczamy warstwę tekstu na timeline'ie. Możecie też nadać jej nazwę, żeby utrzymać porządek w kompozycji. A potem dodajemy slider control. Musimy teraz rozwinąć warstwę tekstu. Musimy widzieć stoper source text oraz stoper ze slider control. Klikam teraz z Altem w source text i wpisuję polecenie math kropka round. Ustawiam kursor w nawiasie. Uwaga, żeby nie było tam żadnej spacji. Wybieram ślimaka z ekspresji source text, upuszczam na slider ze stoperem i klikam gdzieś obok. W tym momencie wartość slidera to zero, dlatego na timeline nic nam się nie zmienia. Dlatego możemy zmienić wartość slidera. Żeby cyfry nam się zmieniały, to oczywiście musimy kliknąć w stoper i zanimować slider. Początkową wartość ustawmy mu zerową. Przesuńmy się na timeline. No i ustawmy te czterdzieści cztery, chyba że ktoś ma innego ptaka. Animacja jest gotowa. Teraz też możemy dostosować parametry fontu, zmienić pozycję tekstu. Klatki możemy zamienić na Easy Ease. Teraz przejdę do animacji miarki. Użyję poznane już Trim Paths. Upewnijmy się, że na timeline nie jest zaznaczona żadna warstwa. Narysuję linię, więc fill ustawiam na None. Wybieram kolor obrysu, a następnie jego grubość i rysuję linię. Po narysowaniu kształtu przechodzę do warstwy i rozwijam ją. Wybieram Add Trim Paths. Na warstwie tekstu z odliczaniem klikam U. Będę wiedziała, gdzie zaczyna się odliczanie i gdzie zacząć animację End w Trim Paths. Na początku End ustawiam zero, przenoszę się w czasie i ustawiam sto. Zamieniam klatki na Easy Ease F dziewięć. Zaznaczam opcję End i przechodzę do Graph Editor. Zmieniam krzywą w Speed Graph. Dzięki temu przejście między klatkami będzie bardziej dynamiczne. Zaznaczam też warstwę tekstu, gdzie jest odliczanie. W tej warstwie zaznaczam slider tam, gdzie mam stoper. I tutaj też przechodzę do Graph Editor, do Speed Graph. I tutaj też zmieniam krzywą, tak żeby zgrała się ona z Trim Paths.
Zanimuję jeszcze suwmiarkę. Będzie to prosta animacja pozycji. Odnajduję tę warstwę na timeline'ie. Żeby zsynchronizować jej przesuwanie się wraz z Trim Paths i odliczaniem, wyświetlcie sobie klatki kluczowe dla warstwy tekstu i zgodnie z nimi zanimujcie pozycję suwmiarki. Zamieńcie klatki na Easy Ease i w Speed Graph dostosujcie krzywą. Pod warstwą odliczania pasowałoby dodać jeszcze jednostki, w jakich mierzony jest koliber. Tworzę więc nową zwykłą warstwę tekstu. I już na sam koniec do elementów, które się poruszają, możecie dodać motion blur. O animację skrzydeł pytajcie u nietoperka.